Witam serdecznie w materiale, który jest dużo bardziej obszernym materiałem dotyczącym kampanii. Jeżeli masz zamiar grać tę kampanię, nie oglądaj tego, wróć do tego dopiero kiedy skończysz w nią grać. A jeżeli nie masz zamiaru, no to jak najbardziej zapraszam do oglądania. Będę tutaj omawiał misję, trochę fabułę i będę mówił, co mi się podobało, co mi się nie podobało. I gra zaczyna się tutaj. To jest misja Strike, w której dostajemy cynk, że na pustyni dochodzi do spotkania i jedna z osób, która ma się tam pojawić, to wysokiej rangi generał, którego jeżeli mielibyśmy okazję odpalić, no to to jest dobra okazja na to. Gramy jako Ghost i kiedy identyfikujemy cele, zostajemy przełączeni na pocisk balistyczny, którym sterujemy. I to jest taki moment, w którym w momencie tej eksplozji, którą zresztą bardzo dobrze podsumowuje Ghost, no ja nie będę ukrywał, że mi się zjeżyły włosy na ręce i po prostu mówię: wow, zaczynamy z tak wysokiego bang, więc będzie dobrze. I ta misja budzi kontrowersje, ludzie są oburzeni, że to dochodzi do czegoś takiego, zwłaszcza teraz, kiedy ludzi się bombarduje. Ale ja powiem szczerze, że jakoś ci sami ludzie nie byli oburzeni wtedy, kiedy ludzie żyjący w związku partnerskim z kozami byli mordowani przez Amerykanów i pociski, które przewiercały się przez skały, wysadzały ich w pizdziet. To są niestety okrucieństwa współczesnego czasu. Ludzie giną wszędzie, ludzie są bombardowani, wszędzie są jakieś małe konflikty, które pochłaniają setki ofiar. To jest gra komputerowa, która czasami bardzo dobrze odwzorowuje okrucieństwo współczesnego świata. Ja nie jestem oburzony, wręcz powiem, że mi się ta misja bardzo podobała, pomimo tego, że jest krótka. Druga misja, Kill or Capture, jest taką misją, która moim zdaniem nie skorzystała z tego wysokiego bang, bo tutaj po prostu musimy spróbować pojmać lidera terrorystów, majora Hassana Ziani. I tutaj dochodzi do takiego zdarzenia, w którym helikopter zostaje zestrzelony. Nie jest to nasz helikopter, tylko helikopter naszych towarzyszy. I nie ruszamy od razu im na pomoc, tylko najpierw realizujemy cele misji. I to jest takie troszeczkę dziwne dla mnie, no bo przecież w Call of Duty zawsze ważna była zasada bros before hoes, a tutaj jednak pierwsza jest misja. No i to pokazuje też realizm gry, bo jednak na wojnie nie liczą się ludzie, tylko najpierw są cele, a potem ewentualnie kogoś ratujemy. I ta misja była taka mało dynamiczna, jakoś nie wiem, zabrakło w misji może trochę pacingu i szczerze uważam tą misję za jedną z najsłabszych w tej grze. Potem mamy mokrą robotę w Amsterdamie. To jest pierwsza taka misja, która daje nam możliwość skradania się i całą misję możemy tak naprawdę przejść, nie alarmując wrogów i nie oddając praktycznie żadnego strzału. Nie do końca, potem jest taki moment, w którym musimy strzelać, ale jeżeli chodzi o ten moment, w którym sobie pływamy i wyciągamy tych ludzi, wciągamy ich właściwie do wody i tak dalej, rzucamy do nich nożem, to możemy to zrobić w totalnym trybie ninja i ta misja była jak najbardziej w porządku. Potem przenosimy się do Amsterdamu i są ludzie, którzy twierdzą, że po co w takiej gównianej grze jak Call of Duty taka misja, która tak ładnie wygląda, bo tutaj jesteśmy w Amsterdamie, który jest dobrze odwzorowany. Ja osobiście powiem, że tak, no ładnie wygląda ten Amsterdam, ale żeby mi kapcie spadły, to nie. To jest krótka misja, ogólnie okej, gdzieś tam posuwa ona fabułę do przodu, dla mnie nic specjalnego.
Potem mamy Borderline i to jest misja, która bardzo mi się podobała, zwłaszcza dlatego, że to jest ten klimat Sicario, Narcos i tak dalej. Nagle przeskakujemy przez mur, lecimy do Meksyku. Ta misja dzieje się na granicy pomiędzy Meksykiem a Stanami. Mamy tutaj Meksykańców, którzy nie wiedzą, co się dzieje, mamy uciekający cel, gonimy go. Tutaj też poznajemy pana Alejandro i jego ziomeczka, którego nie pamiętam, jak się on nazywał. Też bardzo fajna postać. I to jest bardzo fajna misja. Bardzo mi się podobała, też bardzo fajna wizualnie, bo wieczorem, ładne oświetlenie.
Or I'll fucking shoot you.
Następna misja to Cartel Protection i w tej misji po prostu ktoś zhakował system, jeżeli chodzi o Call of Duty. Bo początek jest mega standardowy, idziemy, strzelamy, w którymś momencie atakuje nas meksykańskie wojsko i potem uciekamy, no bo już jest troszeczkę ciężko, panowie mają opancerzenie, mają pojazdy, trzeba uciekać. I zbiegamy w dół góry. I to jest niesamowite, nie pamiętam czegoś takiego w Call of Duty. Biegniemy w dół, po czym musimy się obrócić i strzelać do tyłu, za siebie, bo cel nas atakuje od tyłu i to było takie coś <laughs> fajnego moim zdaniem, bo coś innego, zazwyczaj w Call of Duty biegnie się do przodu, tak? Korytarz i wszystko wybucha, tymczasem tutaj trzeba biec do przodu, a strzelać do tyłu. No i potem dochodzi do zamiany kierunku walki, potem skaczemy z klifu, wpadamy do wody, możemy zapoznać się z tą mechaniką wody, jak ona się tam zachowuje, płyniemy z nurtem rzeki, strzelamy, dochodzimy nagle do momentu, w którym o mój Boże, na moście są przeciwnicy, nie damy rady, ale wtedy z pomocą przylatuje latająca twierdza w postaci AC-130, która wszystko wyjaśnia. Też to była misja na plus.
Good shots. Fire for effect.
All stations, no enemy movement detected. You're clear. It's good to see you boys.
Likewise, mate. This way.
Potem jest Close Air, to jest po prostu misja w AC-130. Chyba te misje są dwie, tak? Hardpoint to też jest misja z AC-130. Tutaj poznajemy pana Philipa Gravesa, Phil Graves, czyli pan wypełnia groby. I ta misja jest jak najbardziej na plus. I to jest taka misja, która moim zdaniem bardzo dobrze oddaje to, że AC-130 to nie jest po prostu koleś, który siedzi i strzela, tylko to jest taki latający organizm, w którym każdy ma jakieś zadanie, ci ludzie odpowiadają za przeładowywanie, ten pan leci, ten pan wystrzeliwuje flary, to, tamto, siamto. Czuć moim zdaniem to, że to jest takie skoordynowane coś, ten samolot. I moim zdaniem ta misja jest bardzo fajna. Obie misje są bardzo fajne. Czy są lepsze niż te misje z AC-130 kiedyś? Nie pamiętam w sumie, jakie były tamte misje. Były dobre, ale to jest naprawdę fajną misją. Nie mówiąc o tym, że mamy dobrą destrukcję, momentami lepszą niż w Battlefieldzie. Chociaż ja nie strzelałem po wszystkich budynkach, ale podobno większość budynków można zniszczyć. Bardzo fajny element. Podobno też jest taka misja gdzieś w koopie, że jedna osoba jest na dole, a druga jest w AC-130, czyli to przypomina tą misję z Modern Warfare 2, więc jak najbardziej warto to obczaić. Recon by Fire to jest misja snajperska.
Która jest w porządku. Mówiłem już troszeczkę w pseudorecenzji o tym momencie, kiedy się skradamy. Ogólnie okej, misja. Mamy elementy snajpienia, mamy elementy, w których atakujemy bazę i walczymy z wrogami w bliższym kontakcie. Potem eksplorujemy gdzieś jaskinię. No i na końcu tej misji moja ulubiona Laswell zostaje porwana i trzeba ją odbić. To jest taka misja po prostu... Chciałbym powiedzieć, że babo było zostać w kuchni, ale nie wypada, więc powiem po prostu, że było zostać za biurkiem i tyle. I przez to powstaje misja, która jest taką po prostu zapchaj dziurą. No ale no, tak jak mówiłem w pseudorecenzji, widocznie to jest trening wychylania się. Autostrada, jedziemy, strzelamy, skaczemy z samochodu na samochód, potem nagle spotykamy Price'a, Price mówi: bierz granatnik z moich pleców i walimy z granatnika i strzelamy, strzelamy, wybuchamy, wybuchamy. El Sin Nombre. To jest misja, w której musimy zidentyfikować szefa kartelu, bo on będzie wiedział, gdzie są te zaginione pociski. O, nie powiedziałem o tym w tej grze, chodzi o to, że po prostu pociski się zgubiły, 3, dwa właściwie, potem się okazuje, że 3. I trzeba je po prostu odzyskać, ale nie wiemy, gdzie one są. Kto może o tym wiedzieć? No El Sin Nombre, bo on pomagał tym handlować i może on to transportował. I może wie, kto to był i kto to jest i co się z tym zrobi i pomoże. I tutaj Soap idzie po prostu do budynku tego kartelu. I potem jest taki moment, w którym jesteśmy przesłuchiwani, musimy wyjawić prawdę i potem dochodzi do rozpoznania El Sin Nombre i o mój Boże, to nie jest człowiek, znaczy to jest człowiek, tylko nie facet, bo każdy myślał, że facet, ale to jest kobieta, którą gra pani, tutaj jest jej Instagram i to jest bardzo fajna postać, w sensie jest dobrze napisana, to po prostu taka zadziorna kobieta, która no, ma większe jaja niż nie jeden facet. Moim zdaniem bardzo fajnie napisana postać i tu jest taki moment, w którym Alejandro ma kontakt z El Sin Nombre i po prostu ja myślałem, że zaraz będzie jakaś akcja z typu mieliśmy razem romans, albo coś nas łączyło, albo przestałeś mi płacić alimenty, o co chodzi, ale okazuje się, że państwo po prostu tylko razem no, byli w służbach, nie byli w tej samej jednostce, ale mieli ze sobą kontakt.
Hermano! ¿Qué pasa? Valeria! I know her!
Dark Water to jest misja, po prostu w każdym Call of Duty musi być misja z platformą wiertniczą i tutaj tak też jest. Dostaliśmy cynk, gdzie jest drugi pocisk, sztormujemy platformę. To jest moim zdaniem taka misja, która przede wszystkim jest zrobiona elo pod względem wizualnym. Tutaj po prostu patrzysz na ten deszcz, na tą cieknącą wodę, na oświetlenie i mówisz wow. Okazuje się, że na platformie jest pocisk, ale nie ma sterownika i sterownik jest na statku, więc potem trzeba pach, raszować ten statek i tu mamy ten moment, w którym te kontenery się tak suwają, ten statek się tak kołysze, musimy uważać na kontenery, jednocześnie walczyć, potem dopadamy ten sterownik i musimy z pomocą pana napełniacza grobów rozbroić ten pocisk, zanulować go, żeby nie leciał, żeby nie wybuchał, żeby wybuchł zaraz po wystrzeleniu. No i znowu wybucha ten pocisk, platforma idzie z dymem i znowu jest wow.
Missile away.
Look at that big, fat, beautiful shit.
Steaming bloody Jesus.
Alejandro, you okay?
You safe?
Affirmative. You?
We're good here, hermano.
Gold Eagle Actual Shadow 1. Good hit. Good hit. Missile and rig destroyed.
Copy that, Shadow 1. Good work. Now get off that X and go home. So, Ghost, thanks for a job well done.
Roger that, Actual. We're RTB, men.
Alone. Więc tutaj dochodzi do przewrotki. Kiedyś ten wredny, nie tak jak chce się nazywa, ale podobno się tak nazywa, zdradził nas. No i teraz też dochodzi do przewrotki i musimy uciekać. Alejandro zostaje pojmany, Ghost ucieka, Soap jest ranny. No i tutaj tak naprawdę gramy jako ranny Soap, więc poruszamy się powoli, jesteśmy ranni w końcu. Niektórzy narzekają, że głupia misja, wolno się chodzi. Moim zdaniem to jest bardzo ciekawa misja. W tej misji mamy też element craftingu, bo trzeba tworzyć pułapki, trzeba tworzyć rzeczy, bo jesteśmy bezbronni, oprócz tego ranni. No i mamy dużo momentów, w których rozmawiamy z Soapem, znaczy Soap rozmawia z Ghostem, mamy jakieś tam dialogi, w których możemy wybierać opcje, możemy o coś zapytać.
Sounds like you've done this before.
Nie powiem, uśmiałem się w tej misji kilka razy i ogólnie misja bardzo mi się podobała. Dla graczy takich zapaleńców, lubiących wyzwanie, włączyć sobie weterana, przejść tą misję bez zabijania z broni, tylko na stealthie.
What have we here? Ghost. Guess what?
Za to jest achievement i to może być fajne wyzwanie. Ta misja jest długa, jeżeli gramy ją w podejściu ninja, i zwłaszcza na weteranie, ale przejście jej daje satysfakcję i ogólnie moim zdaniem to była bardzo fajna misja i jak najbardziej na plus.
Prison.
Potem misja Prison Break, w której Rudy, Soap i Ghost będą odbijać Alejandro.
Patrols on the outside. We'll have to take them out to get in. Two snipers first tower.
Spotykają się w safe house'ie Alejandro.
You take
Okazuje się, że tam jest konkretny sprzęcior, jest też furka. No to lecimy odbijać naszego kolegę z więzienia i ta misja jest jak najbardziej w porządku, jest podzielona na trzy etapy.
tower, so left side.
Na początku włamujemy się do więzienia, potem sterujemy Ghostem za pomocą kamer, właściwie dajemy mu cynki, mówimy mu, co ma robić, a potem jest już walka z kompanią cienia i odbicie nie tylko Alejandro, ale też jego jednostki specjalnej.
Shadows down. Good shot. I'll flank around and we'll clear them. Looking good, Act. This is what we came for.
Potem wpada kapitan Price, bo on przecież wie, że coś było nie tak i jak zawsze musi mieć dobry timing, jeżeli chodzi o pomoc. No i opuszczamy to więzienie. Taka jedna scena, która była dla mnie taka śmieszna, to jest ten moment, kiedy uciekamy z tego z więzienia na lince i jest taki moment, w którym strzelają do nas z każdej strony. Oczywiście kapitan Price na relaksie z cygarem nie stresuje się. Normalnie każdy by w takiej sytuacji zginął i został rozstrzelany na strzępy, ale Price na chillu zjeżdża.
Rodolfo, you take the truck we came with.
Roger that.
Vaquero, sígueme. Rudy, nos vamos al rancho.
Sale, coronel. Suerte.
Potem mamy misję, która jest bardzo fajną misją. To jest misja, która tak naprawdę pokazuje nam, dlaczego doszło do tej zdrady, dlaczego Graves i
Yep.
Dash.
generał, nie powiem jak się nazywa, się na nas wypieli i tak naprawdę dlaczego doszło do tej całej przewrotki i co się stało z tymi rakietami.
Thirsty friends. Shadow 2 to Gold Eagle actual.
I tutaj się okazuje, że intencje były dobre i chodziło o wsparcie sojuszników tymi pociskami, ale one zostają po prostu przejęte.
Read Shadow Victor is exiting advance to follow the helicopter.
Gramy jako żołnierz, który pojawia się tylko w tej misji. To jest taka misja a la Netflix, czyli mamy na przykład serial, po 8 odcinkach nagle mamy flashback. Co się stało w przyszłości? Dlaczego nasz bohater jest jaki jest? I ta misja jest jak najbardziej potrzebna w tej grze i jest bardzo przyjemna. I to jest bardzo coś dobrego, jeżeli chodzi o wpływ na fabułę i gdzieś tam człowiek rozumie what's up, ale to nie znaczy, że wybaczy zdrajcom. Ghost Team to już jest ostateczny praktycznie taki sztorm, w którym musimy odbić siedzibę Alejandro i musimy posłać do grobu napełniacza grobów Phila Gravesa. Tutaj też jest taki moment, w ogóle to jest fajny sztorm, on jest podzielony na kilka perspektyw. Gramy jako Alejandro, który zabezpiecza Walerię z Gusem. Potem mamy drugą część oddziału, która sztormuje. Mamy wsparcie z helikoptera, tam jest kapitan Price, możemy oznaczać sobie cele i helikopter robi zniszczenie. Bardzo fajna misja. Jest też ten taki, bo jest tak, jest szturm i walka i można też tę drugą część jako Alejandro i Gus grać po cichu. Bardzo fajne. I na koniec walczymy z Gravesem, który ma czołg. I ta misja jest absolutnie, ten moment tej misji jest absolutnie tragiczny. Jest dobry, jeżeli przejdziecie go za pierwszym razem, ale jeżeli na przykład po czołg trzeba 4 razy zaatakować C4. Zazwyczaj robiłem tak, że brałem 2 C4, 2 rzuty, detonacja i potem 2 rzuty, detonacja. I kiedy zginąłem po raz pierwszy, po tych pierwszych dwóch rzutach, to po prostu jest taki moment, w którym NPC się tak spawnują, że nie warto z nimi walczyć. Po prostu trzeba jak najszybciej biec, znowu znaleźć dwa ładunki i wysadzić ten czołg w pizdu. Ja grałem tą grę nie na weteranie, tylko jeden poziom niżej i kilka razy tu zginąłem. I gdybym grał to na weteranie, o mój Boże, myślę, że rzucałbym mięsem. Strasznie, fajnie, że jest boss, ale ta walka jest ciężka.
You did it, Soap. You and me, hermano.
Brought a gun to a tank fight.
Yeah, we did. Soap to Ghost. I'm with Rudy. Graves is KIA. How's Price?
Angry. Lost a good cigar in the crash. Pilot's okay too. Out.
Alejandro, la base está asegurada. Graves está muerto. Vamos en camino.
I na koniec countdown w Chicago. Ostatni pocisk znajduje się w Chicago. Tam też jest cel nasz główny. I ta misja jest kozacka, bo zaczynamy od wylądowania na budynku i spuszczamy się na lince, rappel, który jest bardzo dobrze zrobiony. Możemy strzelać do góry nogami albo po prostu mieć nogi przed sobą i spuszczać się w dół. Tak byśmy to zazwyczaj to robili, bo większość z nas puściłaby pawia, gdybyśmy to robili do góry nogami. Bardzo fajna misja, też podzielona na etapy, bo mamy tutaj właśnie ten moment z linką, potem mamy czyszczenie budynków, potem mamy już, namierzyliśmy cel i jesteśmy bezbronni. I mamy tylko to urządzenie, ten sterownik, który jest potrzebny do rozbrojenia pocisku i musimy biegać, chować się, robić te kolejne rzeczy, a potem, kiedy już rozbroimy pocisk, to musimy jeszcze zdobyć broń, pozabijać tam strażników i dopaść nasz cel. I cel nas przechytrzył, uderzył nas, obezwładnił nas i chce nas posłać do piachu.
I told you your nation would see fire. You think you can stop me? Ghost.
Soap.
Watch the window. We're not attacking. <clears throat> We are invading.
No i wtedy na drugim budynku znajduje się Simon Riley, aka Ghost. Zostajemy na niego przełączeni i musimy oddać precyzyjny strzał, uratować naszego kompana, posłać złego pana do piachu i zakończyć tą kampanię.
Perfect shot, LT.
You called it, Sergeant. All stations. Hassan's down. Enemy KIA.
I powiem szczerze, że jedyna misja, która gdzieś mi się mniej podobała, to jest tylko Kill or Capture tutaj. A tak naprawdę te pozostałe misje bardzo mi się podobały i dobrze je pamiętam i bardzo chętnie przejdę tą grę jeszcze raz. Tradecraft to jest takie, to jest zapchaj dziura, to nie jest jakaś tam mega misja, to jest po prostu coś, co pcha fabułę do przodu.
I tak wygląda ta kampania. I ta kampania jest absolutnie w porządku. Jak sami widzicie, nie za długa jest ta kampania, tych misji nie ma za dużo, ale ta kampania jest jak najbardziej w porządku. Ja jeszcze raz serdecznie polecam. I nie wiem, czy mieliście takie samo odczucie jak ja, jeżeli chodzi o misję, czy niektóre misje może odebraliście inaczej niż ja, ale jak coś, to zawsze możecie podzielić się swoimi opiniami w komentarzach pod filmikiem. Ja dziękuję za uwagę i teraz pora wziąć się za multiplayer.